Już nasze bagnety, zruszyć ostatnie krzyżackie okowy i wziąć za ich zbrodnie odwety. Że polskie są Prusy Wschodnie, zaświadczeń na frontach wygodnie, ołowiem i krwią paragrafy spiszemy, że z Polską połączyć się chcemy. Że polskie są Prusy Wschodnie, zaświadczeń na frontach wygodnie, ołowiem i krwią paragrafy spiszemy, że z Polską połączyć się chcemy. Co Prusak zdradziecką zagrabił grabieżą, to odda wolności nam zorza. Granice nam strzelcy tandetem odmierzą, nie damy ni Gdańska, ni morza. Że polskie są Prusy Wschodnie, zaświadczeń na frontach wygodnie, ołowiem i krwią paragrafy spiszemy, że z Polską połączyć się chcemy. Że polskie są Prusy Wschodnie, zaświadczeń na frontach wygodnie, ołowiem i krwią paragrafy spiszemy, że z Polską połączyć się chcemy. To też pamiętam dobrze, jak było, jak śpiewaliśmy. Śpiewaliśmy po cichu, śpiewaliśmy w ukryciu, bo przecież nie mogliśmy jawnie tego śpiewać. Także już to było wymowne, że chcemy walczyć z tą prusacką grabieżą i dlatego musieliśmy się z tym trochę kryć. Ale melodia jest znana, na pewno Państwo znacie też. Także teraz odśpiewamy rotę, jeszcze będzie odczytanie, odczytanie błogosławieństwa, które napisała moja mama dla swoich dzieci. No jest takie życzenie młodszego pokolenia, żeby to było odczytane. I poprosimy tutaj pana burmistrza Sztułu, żeby później też przemówił. I na tym się tutaj ten, ta część w Ramzach zakończy. Później jest y, jeszcze od, złożenie.